Dzisiaj w kolejnym krótkim filmie na temat programu do logowania łączności krótkofalarskiej LOG4OM chciałbym pokazać Wam dwie lub trzy praktyczne funkcje, które zostały umieszczone w bardzo nieintuicyjnych miejscach. Przypomnę, że cykl tych króciutkich filmów na temat tego programu jest cyklem dla osób, które dopiero zaczynają przygodę z tym programem, instalują go i próbują skonfigurować. Dzielę się więc takimi drobnostkami, które sam odkryłem, no i po to, żeby po prostu inni nie tracili na to czasu. Do rzeczy. W programie LOG4OM w poprzedniej części pokazałem, jak założyć log i bazę danych, która przechowuje wszystkie nasze informacje. Dzisiaj kilka słów na temat wyświetlania tych informacji. Wszystkie łączności, które zostały przez Was zapisane, będą umieszczone właśnie w tym oknie, tutaj. Tutaj i w tym oknie ostatnim, to też jest takie dziwne, że te okna są rozstrzelone między sobą, będzie przechowywana historia łączności, czyli jeżeli już wcześniej mieliście z kimś łączność, to tutaj po wpisaniu jego znaku w call sign w tym polu będą wyświetlały się wszystkie łączności, które mieliście z nimi wcześniej. Natomiast taką mocno nieintuicyjną moim zdaniem miejscem, w którym zostały zapisane niektóre funkcje, jest wyświetlanie danych w tej kolumnie. Tutaj na dole macie różne opcje, nie będę ich w tej chwili omawiał. W każdym bądź razie to, do czego zmierzam, jest ukryte tutaj, w tym pasku górnym, po kliknięciu prawym przyciskiem. Nawet jeżeli klikniecie troszeczkę wyżej, to już ta funkcja się nie wyświetla. Musicie kliknąć dokładnie w ten pierwszy pasek na górze, prawym przyciskiem myszy. I tutaj macie Edit Table Layout. To jest ciekawa funkcja, ponieważ możecie po kliknięciu w nią macie szereg pól, które możecie wyświetlić bądź schować w tej tabeli. Na początku, jak zainstalujecie program, macie tutaj wszystkie dane, co powoduje, że te dane są nieczytelne, bo wielu z tych danych nie zapisujecie podczas logowania łączności lub też nie są pobierane z innych systemów typu QRZ.com i innych. Więc ja pochowałem sobie niektóre dane, a wyświetliłem tylko te, na których mi najbardziej zależy, czyli data, call sign, pasmo, kraj, raport dodany, wysłany i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest taka funkcja, która jest fajna, ale nieco ukryta. Przypomnę, musicie kliknąć w tym pierwszym wierszu prawym przyciskiem. Macie tutaj też inne funkcje, taki skrót do innych funkcji, typu eksport tabeli do Excela, do CSV, do HTML-a, ADIF-a i tak dalej, i tak dalej. KML-a, czyli możecie sobie wyświetlić te łączności na mapie. To akurat jest tutaj na dole. Jak się kliknie w to, to można sobie wygenerować taki plik.
Kolejnym takim nieintuicyjnym miejscem, w którym została umieszczona kolejna funkcja, to jest tutaj na dole w prawym rogu tego programu macie taki przycisk Show Info. I tutaj możecie sterować klastrem, który Wam się tutaj wyświetla. Ona jest też, no tak, niby jest widoczna, ale jak ktoś nie ma jakby obycia z tym programem, to może jej po prostu nie zauważyć. Ta funkcja jest o tyle fajna, że tutaj, gdzie macie filtry, możecie sobie porobić różne blokady. I ja najczęściej robię sobie, możecie wyświetlić cały klaster, czyli ze wszystkich pasm, które sobie zdefiniujecie tutaj, a definiujecie je po prostu klikając na nie myszką albo z shiftem zaznaczacie ich po prostu więcej. Ja sobie zaznaczam te pasma, na które mam antenę, więc tak. Ale możecie sobie zrobić coś takiego jak band lock, czyli jeżeli będziecie mieli połączone radio z programem, to wówczas w zależności od tego, jakie ustawicie pasmo, takie będzie Wam się wyświetlało tutaj w oknie DX Clustra, czyli jakby nie będziecie mieli oglądu wszystkich pasm, tylko konkretne pasmo, na którym aktualnie pracujecie. To jest fajna funkcja dla tych osób, które na przykład korzystają z ręcznych skrzynek antenowych, tak jak ja, które wymagają nieco więcej zachodu, żeby dostroić antenę, dociągnąć ją tam do minimum fali odbitej. I to trochę wymaga więcej operacji, więc ja sobie często pracuję z tą skrzynką, dlatego z tą, a nie z automatyczną, bo w domu, bo w terenie mam anteny, które nie wymagają skrzynek i nie korzystam ze skrzynek. Natomiast w domu tak i to jest o tyle fajna rzecz, ta skrzynka ręczna, że można naprawdę dopieścić ten parametr, który chcemy i tego nie zrobi do końca automatyczna skrzynka, bo ona z automatu po prostu wybierze optymalnie jakąś tam najlepszą opcję, ale ona wcale nie musi być najlepsza. Bo już nieraz mi skrzynka ręczna pokazała, że fala, przepraszam, moc wyemitowana niekoniecznie musi mieć najniższy SWR. Ale to temat na inne spotkanie. Więc wtedy można sobie korzystać z tej blokady pasma. Można też sobie mode zablokować, czyli jak pracujecie w SSB, to automatycznie Wam wyświetli same tutaj klastry, informacje z klastra w modzie SSB, albo CW, albo digital i tak dalej. Więc ta funkcja jest tutaj troszeczkę schowana. Tak samo tutaj w prawym rogu macie takie trzy słupeczki. To jest z kolei DX Cluster taki pokazany po prawej stronie. Więc te funkcje tutaj są troszeczkę ukryte.
Także przycisk dodawania QSO. Jeżeli ktoś ma większy ekran, duży ekran, no ten przycisk jest bardzo daleko z prawej strony. Więc na początku, kiedy zainstalujecie ten program, nie jest to takie oczywiste, że dodawanie łączności, które wpisujecie tutaj w tych oknach po lewej stronie, jest aż daleko po prawej stronie. No ja mam dosyć spory ekran, więc na początku nie mogłem dojść, gdzie to QSO się dodaje. Także dodawanie stacji do DX Clustra, czyli jeżeli wpiszemy tu sobie jakąś tam stację, prawda? No jest tutaj taki przycisk Send Spot. No jak ktoś tam z ciekawości przejedzie myszką po tych wszystkich przyciskach i zobaczy ich opisy, no to wtedy dojdzie do tego, że to jest wysyłanie danych na DX Cluster, prawda? Na DX Cluster. Ale jeżeli nie, no to jest sobie jakiś tam przycisk pomarańczowy. No i ja pamiętam, że szukałem, w jaki sposób dodać stację do DX Clustra i dopiero potem jakoś tak intuicyjnie, nieintuicyjnie znalazłem ten przycisk. Także przycisk pokazywania stacji na QRZ.com jest tutaj z prawej strony, dosyć takim ukrytym miejscu moim zdaniem. Ukrytym, nieukrytym. No jedni mają większą jakby taką percepcję obserwacji całego ekranu, inni mniej, no inni muszą się po nim rozejrzeć i tak dalej. No w każdym bądź razie jest on tutaj zaraz pod dodawaniem łączności i jest troszeczkę moim zdaniem schowany. To tyle na dzisiaj. W kolejnych odcinkach będę przedstawiał kolejne ciekawostki, które uda mi się odkryć w programie LOG4OM. Dziękuję, dobrego dnia.